Ciekawe norweskie filmy, część trzecia. Dzisiaj coś dla fanów kina typu dziwnego, bo z jakiegoś powodu Norwegia ma takich filmów bardzo dużo. Na start leci Brysomme Mannen, czyli Kłopotliwy Człowiek. To taki film, że najlepiej pooglądać go nic o nim nie wiedząc, dlatego powiem tylko tyle. Nasz bohater Anders przyjeżdża do nieznanego miasta i rzeczy się dzieją. Następny film to Hawaje, Oslo. Ten film opowiada historię kilku osób, które choć się nie znają, to ich ścieżki się krzyżują. No i pozornie jest to nic ciekawego, ale akcja w tym filmie tak szybko i mocno eskaluje, wątki się nieświadomie łączą, że całość z czasem naprawdę zamienia się w bardzo intensywną i dziwną mozaikę. No i last but not least, Elling. Jest to urocza komedia o dwóch odrobinę nieprzystosowanych społecznie mężczyznach. Świętoszek i poeta Elling i chłop jak dąb, do tego kobieciarz Kjell Bjarne. Po dwóch latach w zakładzie wspólnie otrzymują oni mieszkanie i co za tym idzie, szansę sprawdzenia się w normalnym życiu. Zachęcam do sprawdzenia mojego kanału na YouTubie, na którym więcej tego typu treści.